Czego brakuje księdzu z życia świeckiego? Nim odpowiem na to pytanie, chciałbym przywołać przykład mojego kolegi, znajomego. Byliśmy razem w seminarium. Po trzecim roku, chyba to było po trzecim roku, odszedł z seminarium. Spotkałem go po kilku latach. Już miał żonę, już miał chyba dwójkę dzieci i opowiedział mi taką swoją refleksję, że kiedy byłem w seminarium, to mi brakowało takiego życia świeckiego. Brakowało mi relacji, brakowało mi rodziny. Marzyłem o tym, żeby mieć żonę, żeby mieć dzieci. Wyobrażałem sobie, jakby to wyglądało. Odszedłem i teraz po kilku latach muszę powiedzieć, że brakuje mi znowu życia, które miałem w seminarium. Owszem, jestem szczęśliwy, mam żonę, mam dzieci, ale to, to jest taki paradoks. Trochę takie przewrotne, że kiedy byłem zakonnikiem, byłem duchownym, myślałem o życiu rodzinnym, o żonie, o dzieciach, a kiedy mam żonę, kiedy mam dzieci, myślę o, o tym życiu, które miałem poprzednio. Chciałbym mieć więcej czasu na modlitwę, tego czasu nie mam. Piękne było życie we wspólnocie, piękne było życie, które wybrałem. To jest przewrotne, że, jak to mówi pewne powiedzenie, wszędzie dobrze, gdzie nas nie ma, że możemy skupić się na brakach, czego mi brakuje, a w życiu nie da się mieć wszystkiego. Ja mogę powiedzieć podobnie. Owszem, jak normalnemu mężczyźnie brakuje czasami takich relacji, które są w świecie. Fajnie byłoby mieć żonę, fajnie byłoby mieć dzieci, fajnie by było mieć rodzinę, trochę więcej wolności. Z drugiej strony wiem, że nigdy w świecie nie miałbym tego, co mam tutaj. Wspólnoty, ludzi wokół siebie, służby, którą mogę pełnić dla innych. Także dobrze cieszyć się tym, co się ma, niż skupiać się na brakach.
Ojciec Papczyński daje to przesłanie, że nie ma ludzi niechcianych, nie ma ludzi niegodnych.